Całe nieszczęście zaczęło się w momencie, kiedy nie wpisano w klauzulę przedłużenia umowy z Leo Beenhakkerem jednego zastrzeżenia. Jeśli nie wyjdziecie z grupy, i tego pan nam nie zagwarantuje, kończymy kontrakt. Takiej klauzuli nie było i Leo Beenhakker kontynuował związek, który się już chyba wypalił. Gdzieś to małżeństwo trwało nie z rozsądku, a z musu. I im gorzej, im dłużej, tym gorzej. Zaczęliśmy od remisu ze Słowenią, grając bojaźliwie, w dodatku jednym napastnikiem. Pojechaliśmy do San Marino i kto wie, Andrzej, co by było, gdyby Fabiański nie obronił rzutu karnego. W marnym stylu wygraliśmy pierwsze wyjazdowe spotkanie. Okazało się, że to jest jedyne zwycięstwo biało-czerwonych w tych eliminacjach Mistrzostw Świata na wyjeździe. Potem nastąpiło przebudzenie i przywrócenie nam wiary po ładnym meczu, ale ze słabo grającymi Czechami. Troszkę była to zasłona dymna. Wierzyliśmy, że można. Później fatalne błędy Boruca w wygranym meczu w Bratysławie sprawiły, że szansa awansu oddaliła się, a kiedy Boruc puścił piłkę, fatalnie interweniując gdzieś, no, stremowany występem w Belfaście, te nasze szanse na awans zmalały do minimum. Niektórzy mówili, że już wtedy odebrałem je Polakom, ale nie chciałem, żeby tak było, choć nie wierzyłem, że coś się zmieni. Spotkanie z Grecją troszkę dało nam nadziei, chociaż dalek, dalecy byliśmy od zachwytu. W efekcie w fatalnej grze z Irlandią, takiej ambicji w końcowej części gry zremisowaliśmy i jak powiedział słusznie po tym meczu Michał Żewłakow, kapitan polskiej reprezentacji, szanse na awans były iluzoryczne. Zespół się nie przebudził, nie było zespołu. Nie było woli walki, dynamiki, szybkości, nie było drużyny takiej, jaką pamiętamy z eliminacji Mistrzostw Europy. Leo Beenhakker zapowiadał, że wyjdziemy z drewnianych domków, że będzie international level, że przejdziemy na jasną stronę księżyca. Gdzie jesteśmy dziś, wszyscy widzimy. Pożegnanie z Afryką jest żenujące w wykonaniu Polaków, bo można się żegnać z finałami Mistrzostw Świata, ale po walce, której dziś polskiej drużynie nie widzieliśmy. Chęci to zbyt mało, kiedy umiejętności nie staje. To jest tylko fragment większej całości. Rozpocznie się narodowa dyskusja, bo przecież jeśli mamy rozpoczynające się rozgrywki Champions League czy Ligi Europejskiej, dawnego Pucharu UEFA i nie mamy po raz pierwszy w historii żadnego przedstawiciela z polskiego klubu, no to ten marazm pogłębia się. Zarzuty, że nie ma myśli szkoleniowej, myślę, że może trzeba ograniczyć naszą ligę, że trzeba wzmóc konkurencję, ale na pewno nie ma sensu dalej tkwić przy tym, co jest. Kontrakt Leo Beenhakkera wygasa oczywiście po dwóch spotkaniach. Pytanie, czy ma on prowadzić reprezentację i wypić piwo naważone do końca, czy też ktoś zmusi go do dania szansy młodym zawodnikom, bo trzeba myśleć o przyszłości, czyli o dwa tysiące dwunastym roku, czyli o finałach Mistrzostw Europy, bo te mamy zagwarantowane, ale nie będziemy grali żadnego meczu o stawkę, oprócz tych dwóch spotkań, które są przed nami.
Żal, bo przecież w ostatnich dwóch mundialach byliśmy. Żal, bo do tych mundiali awansowaliśmy po emocjonujących spotkaniach za kadencji Jerzego Engela czy Pawła Janasa. To, że rozczarowaliśmy w finale, szansa na czwartą bramkę, to już zupełnie fragment innej opowieści. Coś jest dziwnego i trzeba to zmienić. Leo Beenhakker nie było mu po drodze z Polskim Związkiem Piłki Nożnej, kiedy obwiniał o wszystko działaczy na czele z Antonim Piechniczkiem. To było dość uwłaczające, kiedy trenerowi, który dwukrotnie zagrał z Polską w finałach Mistrzostw Świata, zarzucał brak kompetencji. Leo Beenhakker nie wygrał żadnego meczu, prowadząc Holandię, Trinidad Tobago i polską reprezentację w finałach Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy. Widzieliśmy z nim w zbawce, był nim, bo był tym pierwszy, który zakwalifikował Polskę do finałów Mistrzostw Europy. Ale dziś ani jemu, ani polskiej reprezentacji nie po drodze. Coś się wypaliło w tym kontakcie, nie ma już motywacji, apelowanie do profesjonalizmu nic nie daje. Nie jesteśmy nigdzie, jesteśmy w tym miejscu, w którym byliśmy, gdy Leo Beenhakker obejmował polską kadrę.
Ja myślę, że im wcześniej nastąpią zmiany, tym będzie lepiej dla naszej reprezentacji. Widać dobitnie, że Leo Beenhakker nie dociera już do zawodników, nie potrafi nawet już w przerwie zmienić cokolwiek w drugiej połowie.
Andrzej, ale chyba też gdzieś to wszystko już dla niego było obojętne i dalekie. Pojechał do Rotterdamu, pojechał do Belgii, szansa na spalonym Błaszczykowski. Nie zajmował się, nie obserwował ligi, nie, nie próbował wciągnąć młodych graczy. Owszem, e, kontuzjowani Wasilewski, kontuzjowany Jeleń, e, kontuzjowany również Garguła, nie ma Boguskiego, no ale to w niczym nie tłumaczy. Są młodzi ludzie, po których może trzeba było sięgnąć, jak choćby po Małeckiego, może trzeba było wcześniej zaryzykować z Gancarczykiem, może trzeba było postawić na Rzeźniczaka, może trzeba było sprawdzić Głowackiego, do którego stracił zaufanie zaledwie po jednym meczu z Finlandią. Nie ma specjalnie dużego wyboru, ale jeśli jest feeling, jeśli jest czucie, jeśli są chęci, widać, że tego w polskiej drużynie nie ma. Graliśmy jak wypaleni, graliśmy żenująco. Nic nie tłumaczy takiej postawy. Nawet samo zaangażowanie, które dzisiaj było mizerne w wykonaniu Polaków. Żal było patrzeć na to pożegnanie z Afryką. Żegnamy się w żenująco słabym stylu.
Ze wstydu naprawdę to można by się schować do drewnianego domku.
Powiem szczerze, że dawno nie widziałem tak słabo grającej reprezentacji Polski. To nie w tym dzisiejszym meczu, ale również w tym spotkaniu z Irlandią. Własna publiczność, czterdzieści tysięcy ludzi, wielkie oczekiwania, fantastyczna atmosfera, pragnienie, marzenie, uszczęśliwienia gdzieś tych kibiców i taki marazm, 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 który nic nie wnosi, nic nie daje, tylko wciąż jesteśmy rozczarowani, zdegustowani, choć jak kibice wierzymy, że coś się zmieni. Musi się zmienić, bo gorzej już być nie może.
Tak, a miało być lepiej. I te e, słynne powiedzenia Beenhakkera, że krok po kroku będziemy lepsi, będziemy już coraz lepiej grać, a coraz, coraz gorzej.
Że już mamy international level.
Tak, i tego, tego nie było widać. Postępu nie było widać, nie ma, nie ma myśli w, na, w grze naszego zespołu.
Pytanie, czy Leo Beenhakker ma do końca wypełniać swoje obowiązki, bo zapłacić trzeba będzie wypełnić kontrakt do końca października, czy też już oddać ster reprezentacji innemu szkoleniowcowi. Szansa Ediego Smolarka na pożegnanie golem, ale broni Handanović. Za chwilę Szkot William Collum zakończy mecz w Mariborze, w którym Słoweńcy nie przegrywają, pokonując dzisiaj reprezentację Polski trzy do zera po bramkach Dedicia, Novakovicia i Birsy. Odpowiednio w trzynastej, czterdziestej piątej, sześćdziesiątej pierwszej minucie. Jeszcze jeden z ostatnich ataków Polaków. Trzy minuty zostały doliczone, a więc potrwa to jeszcze minutę. Choć być może zobaczymy jeszcze czwartą bramkę, bo ruszył tutaj do przodu znakomicie Pecznik, który wszedł w międzyczasie. Pecznik, ale ponad bramką Artura Boruca. Rzut rożny. Nie zamierzam pastwić się nad Polakami, bo myślę, że to nie jest ich wina. Ciekaw jestem, czy Leo Beenhakker tę porażkę i to, że nie awansowaliśmy, weźmie na siebie, czy też znowu zacznie nam tłumaczyć, że po prostu mamy kompleksy, że nie potrafimy grać, że Polacy nie zrealizowali tego, co nakreślił. No ale gdzieś, panie trenerze, odpowiada pan za to, że ten zespół wygląda tak, jak wygląda dziś w Mariborze czy w Chorzowie cztery dni temu. Jestem z biało-czerwonymi od wielu lat i zawsze przykro komentuje się takie mecze jak dzisiejszy, kiedy jesteśmy kompletnie bezradni w grze, w pomyśle, w zasadzie we wszystkim. I to nie jest tak, że z tej reprezentacji nic nie można wykrzesać po korektach, zmianach, po wprowadzeniu czy podziękowaniu kilku piłkarzom, wprowadzeniu innej grupy. To wszystko jest fragment większej całości. Korupcji w polskim futbolu, bezsensownej decyzji, przedłużenia kontraktu z Beenhakkerem, braku rywalizacji w polskiej lidze, ale to temat na inne opowiadanie, nie podsumowywanie pożegnania z finałami Mistrzostw Świata w R P A. Ale nie zasłużyliśmy z taką grą jak w dwóch ostatnich spotkaniach. Nie zasłużyliśmy, bo wygraliśmy tylko na wyjeździe z San Marino. U siebie wygraliśmy z Czechami i u siebie z San Marino. Zremisowaliśmy ze Słowenią, przegraliśmy ze Słowenią, przegraliśmy ze Słowa- z Słowacją, przegraliśmy dwukrotnie z Irlandią Północną. Tak grając i zdobywając tak mało punktów, nie ma co marzyć o tym, by skompromitować się, bo jeśli byśmy awansowali, nie wiem, czy nie kończyłoby się to tak, jak kończyło się ostatnimi czasy w finałach Mistrzostw Świata. Z Mariboru, po krajobrazie, trudno powiedzieć, że po bitwie, po bezradności, nicości żegnają Państwa i Dariusz Szpakowski.
Andrzej Jaskowiak.